Moim i Państwa gościem jest dzisiaj arcybiskup Stanisław Gądecki, metropolita poznański, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski. Księże arcybiskupie, bardzo serdecznie witam.
Witam również wszystkich.
Księże arcybiskupie, dziesięć lat temu został ksiądz arcybiskup wybrany przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Te dziesięć lat to spory okres czasu. Obfitował on w wiele różnych ważnych dla Polski, dla Kościoła wydarzeń. Które z tych wydarzeń ksiądz arcybiskup szczególnie zapamiętał, które w jakiś sposób szczególny wywarły znaczenie dla Kościoła w Polsce?
No myślę, że w, jest kilka takich wydarzeń pierwszej rangi, które były trudne i, i, i kilka takich, które były radosne. Spośród tych trudnych to w, wymieniłbym właśnie samą pandemię, która jest oczywistą trudnością, jaką w tym czasie spotkaliśmy, ale także to, co wiązało się potem z czarnymi marszami, to, co w, przeżyliśmy także w odniesieniu do tych zmian, jakie zachodziły w szkole w, w ostatnim czasie. Myślę, że w, pewnie no, jest też i kilka momentów radosnych, takich jak właśnie przyjęcie Ukraińców tutaj do Polski i pomoc, jaka została świadczona i jest dalej świadczona do tej pory właśnie samej Ukrainie. Nie ukrywam też, że takim ważnym momentem był ten zakaz aborcji eugenicznej, dlatego że życie jest jednym z głównych, powiedzmy, priorytetów nie tylko Konferencji Episkopatu Polski, ale, ale przede wszystkim właściwie samej też w, w społeczności polskiej. To jest albo przeżyć, albo nie przeżyć. W, przy takim braku zastępowalności, jaką, z, jaką, z jakim mamy do czynienia w tej chwili, każde działanie promujące aborcję wydaje się samobójstwem popełnianym na społeczeństwie. Więc dlatego, dlatego właśnie ten, ta decyzja Trybunału, która potem sprowokowała też czarne marsze, była tak ważna i doniosła, bo ona pokazała jakby szczyt tego, co można osiągnąć w odniesieniu do ochrony życia.
To, że to spowodowało potem efektywnie takie reakcje newralgiczne, no to można przypisać faktowi, że pewnie ludzie nie czuli, że za tym idzie pomoc dla tych rodzin, które miałyby właśnie te dzieci wychowywać z wadami letalnymi i w, to pewnie spowodowało też taką trwogę i, i, i tak energiczne reakcje. Myślę, że w, też to, że mogliśmy w tym czasie przeżyć tysiąc pięćdziesięciolecie Chrztu Polski, w Poznaniu Zgromadzenie Narodowe z tym związane, to było też ważnym elementem wracania do tożsamości, do tego kodu kulturowego, w którym żyjemy i poruszamy się i który wydaje się, jakoby miał być wywrócony, w, myślę, w postaci nieobecności tematu Chrztu Polski w programach samych tych szkolnych. Zmiana takiego, powiedzmy, samego programu no jest wskazująca na to, że jakoby chrześcijaństwo miało być wyrugowane z historii Polski i także to, co dotyczy patriotyzmu. Dwie bardzo niebezpieczne reakcje, dlatego że chcąc nie chcąc, Polska wyrasta z tego korzenia, korzenia Chrztu Świętego i z tej tradycji europejskiej, która poprzedzała nas o tysiąc lat w tamtym czasie. Więc na pewno jest, jest to też jakiś element radosny, że mogliśmy w tym wszystkim uczestniczyć. Do tego wszystkiego, co dotyczy radośniejszych momentów tego dziesięciolecia, zaliczyłbym też wprowadzenie Dnia Judaizmu w Kościele Katolickim w Polsce, który to dzień dla mnie był osobiście bardzo ważny ze względu właśnie i na to, że my wyrastamy z tej kultury judaistycznej i, i, i także, że świadomość tego jest dość znikoma w społeczeństwie, a żeby zrozumieć z samego Chrystusa. Trzeba, trzeba też mieć przed oczyma cały Stary Testament i, i dopiero wtedy ten Nowy Testament jest objawieniem, to znaczy w, staje się rzeczywiście czymś zrozumiałym w pełni dla nas i, i w, w takim, takim też znaczeniu jest bardzo potrzebny Kościołowi.
A z punktu widzenia Kościoła i Konferencji Episkopatu Polski, które wydarzenia ksiądz arcybiskup zaliczyłby do najważniejszych, może przełomowych nawet?
Znaczy na pewno przełomowe były te, które dotyczyły synodów. Czy to był synod o rodzinie, czy był synod o młodzieży, czy, czy ten synod o synodalności. Takie sprawy są większej wagi albo najważniejszej wagi dla życia Kościoła, ponieważ one wprowadzają pewne zmiany, takie, które sięgają głęboko i szeroko. To dotyka całej sytuacji Kościoła powszechnego i w tym także Polski i sytuacji naszej. Więc na pewno każdy z tych synodów był jakimś postępem do tego, co, co myśmy znali, bo to praktycznie tradycja Kościoła nie oznacza skamieliny i, i takiej rzeczywistości, która w, w praktyce jest zastygła. Przeciwnie, tradycja Kościoła zakłada niezmienność istoty nauczania Kościoła z jednoczesnym, nieustannym rozwojem tego nauczania. To jedno z drugim dopiero stanowi balans. Są ludzie, którzy mają inklinację do tego, żeby właśnie wszystko zostało tak jak dwa tysiące lat temu i żeby nic nie, nie zostało zmienione, i część ma taką właśnie błędną wizję tradycji Kościoła. Natomiast druga część idzie w przeciwnym kierunku i uważa, że tylko zmienność jest wartością taką, która odpowiada na zmienne warunki, w jakich żyjemy ciągle, w jakich się zmienia świat i nasze otoczenie, i że tylko zmienność jest ważna dla Kościoła, bo w ten sposób nadążymy za światem.
Tymczasem tradycja katolicka w, w takim nauczaniu Wincentego z Lerynu oznacza w, z jednej strony właśnie niezmienność co do istoty i zmienność co do samego rozwoju i postępu. I dopiero wtedy, gdy te dwa elementy się spotykają, wtedy mamy do czynienia właśnie z prawdziwą tradycją Kościoła. I mówię to właśnie myśląc o synodach, że one wprowadzają bardzo, powiedzmy, głębokie zmiany w tym sensie, że dążą do pogłębienia tego nauczania, starają się pogłębić. I to, co, to, co jeden człowiek wymyśli, co jedna konferencja w episkopatu wymyśli, to nie jest wszystko. To są reprezentacje wszystkich konferencji episkopatów zazwyczaj i z tego wszystkiego wyrasta coś, co pokazuje, co zostało zaniedbane albo o czym w ogóle nie myśleliśmy, a co powinno być wprowadzone w życie Kościoła i w te adhortacje apostolskie posynodalne, one zasadniczo mają właśnie taki charakter. Teraz przy ostatnim synodzie, który, mówię, też jest rzeczywistością niespotykaną w życiu Kościoła, ponieważ nigdy nie było tak szerokiej konsultacji w, w Kościoła, jak właśnie ten synod zakładał. Czyli w zejście na poziom aż do parafii i pytanie nie tylko wierzących, ale także niewierzących, sugerując się sytuacjami z aktów apostolskich, dziejów apostolskich, które mówią o tym, że pewni poganie właśnie przyczynili się do rozwoju nauczania katolickiego, kościoła, kościoła tego pierwotnego, właśnie otwierając go na takie przestrzenie, o których sami apostołowie nie myśleli. Więc to jest takie uzasadnienie obecności i kwerendy, pytania również osób niewierzących o to, co sądzą o Kościele.
Księże arcybiskupie, w ciągu tych ostatnich dziesięciu lat jako przewodniczący episkopatu miał ksiądz arcybiskup możliwość spotkać wielu ludzi, wielu ciekawych ludzi, osobistości świata. Które z tych spotkań w jakiś sposób zapadły księdzu arcybiskupowi szczególnie w pamięci?
Przez dwadzieścia lat, to znaczy przez dziesięć lat wiceprzewodniczącego i, i przewodniczącego, no to najpierw te spotkania z papieżami, dlatego że e, chcąc nie chcąc, to, to nie jest ta sama kategoria e, Co każdego wierzącego człowieka, bo tutaj mamy do czynienia nie tylko z prymatem papieskim, ale, ale także powiedzmy z, z człowiekiem, który reprezentuje skałę Kościoła, to znaczy, że ponosi odpowiedzialność za nauczanie Kościoła całego. I wprawdzie nie wszystkie decyzje i nie wszystkie wypowiedzi papieskie mają tę samą rangę, ale zasadniczo od papieża oczekuje się to, że będzie opoką Kościoła, że będzie powiedzmy tym, tą podstawą, która gwarantuje samo ortodoksyjne nauczanie Kościoła i, i także samo życie sakramentalne też. W tym sensie właśnie spotkanie z trzema papieżami przynajmniej, w, czyli z Janem Pawłem, z Benedyktem i z papieżem Franciszkiem, no było dla mnie czymś bardzo ujmującym. Właśnie najpierw dlatego, że papież Jan Paweł no, był nam, powiedzmy, jakby najbliższy w sensie pochodzenia, w sensie tradycji, kultury, z której wyrastamy. No i, i, i wspólnego właśnie działania w tym czasie, kiedy był jeszcze w Krakowie. Papież tak właściwie z tych moich rozmów to dostrzegałem, że niewiele się przejmuje tym, co my mówimy, dlatego że on to mniej więcej widział, wiedział już wcześniej od lepszych, powiedzmy, mędrców, aniżeli my. Natomiast gdy idzie o papieża Benedykta, to była odwrotność, czyli praktycznie nie tylko w, taka wnikliwość i, i w, w wprowadzenie w całe życie chrześcijańskie, które dokonywał, ale także umiejętność niezwykłą słuchania. Mam te spotkania z papieżem Benedyktem, które pokazują, że on był w stanie od razu dawać odpowiedzi. I, i tak jak słuchał wnikliwie papież Benedykt, to już nikt potem z mojej, za mojej pamięci nie słuchał. Papież Franciszek z inna osobowość i, i inny sposób wchodzenia w rzeczywistość. No, on wnosi to, co z Ameryki Południowej jest właściwe I w tym sensie, powiedzmy, powtarza się sytuacja papieża Jana Pawła. On był niezrozumiany na Zachodzie, bo ta, to doświadczenie środkowo-wschodniej Europy, ono nie było, nie było szczególnie potrzebne zachodnim ludziom i, i w, oni też w dużej mierze w ogóle nie rozumieli, o co chodzi. To znaczy nie doceniali tego, czym było doświadczenie tych krajów, które były pod okupacją rosyjską. A tutaj mamy przy papieżu Franciszku człowiekiem takim, który słucha, stara się reagować, no ale on jest jakby działający na innych falach i, i to jest nasza trudność z kolei, którą kiedyś z papieżem Janem Pawłem miał Zachód właśnie wcześniej. Więc to, co, to, co w, u papieża jest takie Franciszka ujmujące, to jak, jak zobaczy mnie albo, albo słyszy, to za głowę się chwyta i mówi: Polaki, Polaki.
Polacy, Polacy, no właśnie. U Polaków te ostatnie dziesięć lat to czas ogromnych przemian. Te dziesięć lat, które, w których ksiądz arcybiskup był przewodniczącym episkopatu, bardzo zmieniły i nasz kraj, i nasz Kościół. Zdaniem księdza arcybiskupa, co dzisiaj jest wielką troską Kościoła, czego dziesięć lat temu tak bardzo nie musieliśmy podkreślać?
No niewątpliwie sprawa katechezy, nie? Dlatego że nauczanie, nauczanie religijne jest bardzo ważną częścią naszego kodu kulturowego. My z tego wyrastamy. No i zasadniczo powinniśmy się tego trzymać nie dlatego, żebyśmy chcieli podkreślać nasz nacjonalizm i to, że my jesteśmy narodem wybranym, tylko, tylko po to, żeby podkreślać naszą tożsamość, która jest trochę inna od innych krajów i ona nie burzy tożsamości globalistycznej, to znaczy nie burzy ani tożsamości europejskiej, ani, ani też tożsamości światowej. Ona po prostu jest ubogaceniem tej tożsamości. Dlatego też niektórzy powiadają, że dobrze by było przemodelować treść katechezy, ażeby ona najpierw przeszła na dwojakie tory, to znaczy na tą katechezę szkolną, czyli właściwie lekcję religii szkolnej i sakramentalną katechezę przyparafialną, co nie jest żadną wielką myślą. Większą jest to, że gdy idzie o treść tej szkolnej katechezy, Chodziłoby, że prawdopodobnie będzie trzeba zmienić jej ton w takim sensie, żeby ona mówiła o kulturze chrześcijańskiej. To znaczy, żeby nie była tyle wykładem katechizmu w szkole, tylko żeby była wprowadzeniem w kulturę chrześcijańską, bez zrozumienia której my jesteśmy właściwie poza sobą.
Księże arcybiskupie, stoimy tuż w przededniu wyborów nowego przewodniczącego, następcy księża arcybiskupa jako przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski. Zdaniem ekscelencji, jakie wyzwania dzisiaj stoją przed nim w tej zmieniającej się rzeczywistości, zarówno w perspektywie Kościoła w Polsce, jak też i w perspektywie Kościoła powszechnego?
Podczas ostatniego spotkania z dziennikarzami usłyszałem to pytanie, kto powinien być następcą przewodniczącego. Zrozumiałe, że nie można podawać żadnych danych osobowych i, i żadnego konkretnego kandydata, natomiast można podać cechy, jakimi powinien się charakteryzować. I, i w, myśląc o tym, odpowiedziałem, że właśnie są potrzebne trzy takie cechy niezbędne, mianowicie wiara, wizja i cierpliwa wytrwałość, czyli hypomone. Ta wiara jak, jako wstępny warunek i najważniejszy, podstawowy wszystkiego tego ludzkiego działania następcy, no, jest niekwestionowana, bo trudno sobie wyobrazić biskupa, który jest bez wiary. Ale tutaj wracam do, do tego myślenia Benedykta szesnastego, który właśnie od wiary zaczynał i na wierze kończył, że to jest przesłanka główna, najbardziej fundamentalna i najważniejsza. Czyli ten człowiek powinien się charakteryzować większą wiarą aniżeli wszyscy biskupi. Nie powiem, że aniżeli wszyscy, wszyscy biskupi razem wzięci, ale powiedział jako jak, większą wiarą aniżeli biskupi. A druga rzecz, czyli pewna wizja, no ona jest potrzebna dlatego, że świat się zmienia i trzeba dawać nowe odpowiedzi na nowe sytuacje. Tutaj przykładem tego kardynał Wyszyński, który mnie święcił. On odchodząc z tego świata powiedział, że nie zostawia żadnych wskazówek dla swoich następców, Właśnie dlatego, że żeby zauważyć zmienność świata, to znaczy, żeby, żeby nie warunkować się wizją, która była kiedyś i mogła przystawać bardzo dobrze do sytuacji Kościoła, a dzisiaj może się rozminąć z sytuacją świata. Więc mieć pewne wyczucie tego, co, co trzeba powiedzieć, no to jest na pewno jakimś warunkiem sine qua non. A trzecia rzecz to choćby człowiek miał wiarę i miał wizję, jak będzie niewytrwały, nic nie zrobi. To jest kwestia cierpliwości, którą trzeba wykazywać. Tę cierpliwość przy episkopacie, przy kontaktach z episkopatem całym nie potrzeba szczególnie wysilać w sobie, bo ona jest jakby, tu mamy do czynienia z, z jakąś grupą ludzi kulturalnych, wychowanych i, i, i wierzących, więc spotkanie z episkopatem i, i kontakt z episkopatem jest taką najłatwiejszą formą kontaktu z ludźmi, bo oni wszyscy chcą czegoś dobrego, wszyscy chcą wzrostu wiary Kościoła. W tym sensie te wszystkie konferencje episkopatu, które przeżyłem, no to one nigdy nie zawierały jakiegoś momentu kontrowersji, jakiejś, jakiejś kłótni, jakiejś sprzeczki, jakiegoś... Każdy starał się podawać rozwiązanie, które jemu się wydaje najlepsze. No i z tego wszystkiego potem też wychodzi mądrość Kościoła, że ona nie polega tylko na mądrości przewodniczącego, ale że to jest wysiłek całego episkopatu. Co innego wymagania w stosunku do wytrwałej cierpliwości, w stosunku do ludzi świeckich. Tutaj mamy tych, którzy są w, bardzo w Kościele i, i uprzedzają jakby Kościół i, i rozumieją Kościół, ale mamy też sporo ludzi, którzy w dobrej wierze wizje polityczne chcą wkładać jako, jako te wizje kościelne. To temu nie trzeba się dziwić, to, to jest normalna słabość ludzka, że człowiek miesza świat polityki ze światem kościelnym i, i że mu to się wszystko dobrze składa, ale nie, w niczym nie pasuje do wizji Kościoła. Dlatego powtarzałem, że, że właśnie Żeby zachować tożsamość kościelną, my musimy przede wszystkim być świadomi tego, że my nie jesteśmy jako Kościół ani po stronie lewicy, ani po stronie prawicy, ani nawet po stronie centrum, tylko jesteśmy po stronie Ewangelii. I o tym nie powinniśmy zapominać. Nie znaczy to, że cenimy wszystkie propozycje polityczne tak samo. To, że, że tak samo szacujemy wszystkie wartości, które są w świecie polityki obecnej, i, i w, bo są takie, powiedzmy, w, myśli, które są zbieżne z myślami Kościoła, z katolicką nauką społeczną, a są myśli takie całkowicie rozbieżne. Mimo tej całej różnorodności jeszcze trzeba powiedzieć, że w tej nocie o udziale świeckich w życiu Kościoła jest mowa o tym, że nawet e, trzeba założyć, iż do jednego dobrego celu mogą prowadzić różne drogi. To znaczy także mogą prowadzić drogi niewierzących. I to jest sęk. Mamy do czynienia z katolikami, mamy do czynienia z ludźmi rozumiejącymi nauczanie Kościoła i katolicką naukę społeczną, nie ma problemu. Ale niestety teraz ostatnimi czasy właśnie taka dolegliwość się pojawiła jak hejt, no i, i, i to czasami nawet płatny, dzięki czemu trwanie w wierze Kościoła dla ludzi, powiedzmy, nie dość zakorzenionych staje się trudniejsze. Dla mnie samego to nie przedstawia trudności, dlatego że wiem, co należy do nauki Kościoła i, i z, z obelgi i zelżywości nie są w stanie mnie za bardzo wyprowadzić z równowagi. I dlatego, dlatego właśnie mówię, że sytuacja tego dialogu z, z, z ludem Bożym wygląda w sposób zróżnicowany, ale musimy zakładać u każdego dobrą wolę. Nawet jeżeli on się myli, to trzeba budować na dobrej woli i, i szukać pokoju z każdym, mimo że on wyraźnie objawia wolę wojny.
A zatem myślę, że księże arcybiskupie, poza tymi trzemi, trzema cechami, o których ksiądz arcybiskup wspomniał, myśląc o nowym przewodniczącym, czyli wierze, wizji i wytrwałości, trzeba chyba jeszcze dodać spokój wewnętrzny. Bardzo dziękuję za to podsumowanie, dziękuję za rozmowę i bardzo dziękuję za dziesięć lat posługi przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski.
Tak, dziękuję, dziękuję za to, że mogłem w, Uczestniczyć w tym przedsięwzięciu eklezjalnym i że to w cały czas, właściwie całe te dziesięć lat to było ciągłe uczenie się. Ciągłe uczenie się Kościoła i, i spotkanie, które nigdy nie ma nudy w sobie.
Oby tej nudy nigdy nie było w życiu księża arcybiskupa już w nowej misji po zakończeniu posługi w episkopacie. Bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję, dziękuję również i pozdrawiam wszystkich.
Naszym gościem był arcybiskup Stanisław Gądecki, metropolita poznański, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski.